Kamińska Beata. Za tych. Za tych, co zatwardziali w swych postanowieniach, wstawiam się, Panie, wypraszając łaski za nich. Za tych, co pogubieni w labiryncie życia, proszę, wyprostuj im drogi. Za tych, co nie potrafią zaprzestać grzechu, proszę Cię o siłę i wiarę dla nich. Za tych, co ubrani w żałobę, proszę o zrozumienie i wytrwałość. Za tych biednych i cierpiących błagam o wsparcie i ulgę. Za tych, co szukają swojej drogi, by znaleźli tylko tę zgodną z Twoją wolą. Za tych, co są więźniami nałogu, byś, Panie, zdjął z nich te kajdany. Za nas wszystkich ludzi grzesznych, proszę Cię o wybaczenie, nadzieję i miłość Twoją.